Dzień dobry, to jest druga część Ławy Prasowej w telewizji wPunkt. Naszymi gośćmi niezmiennie są Piotr Gadzinowski, Trybuna, Michalina Kolba, W T V i Maciej Wiśniowski, Strajk kropka E U. W tej części porozmawiamy o uchodźcach na polskiej granicy. pięćdziesiąt osób z Iraku i Afganistanu, chociaż teraz już się chyba jakoś wykrystalizowało, że przede wszystkim z Afganistanu e, przybywa na polsko-białoruskiej granicy. Mm, Widzimy wielkie poruszenie polityczne wokół, wokół tych pięćdziesięciu osób, które, które zostały od tygodnia już prawie bez dachu nad głową, bez jedzenia, bez picia e, i są w, w jakichś takich kleszczach między, e, między Polską Strażą Graniczną a, a białoruskimi e, służbami, no jakąś, jakąś policją z tarczami, która też ich odgradza i nie pozwala wrócić. Tysiąc żołnierzy zostało skierowanych do pilnowania polskich granic, sto pięćdziesiąt kilometrów drutu kolczastego. Minister Gliński mówi, że obronimy Polskę przed uchodźcami. Czy te pięćdziesiąt osób to faktycznie jest jakieś zagrożenie i, i co pan czuje, pytam redaktora Wiśniowskiego, kiedy widzi pan takie obrazki?
Unikając słów, które mi się cisną na usta, których nie chciałbym, bo być może młodzi ludzie oglądają, wypowiadać, delikatnie rzecz ujmując, jestem zbulwersowany tym, co tam się dzieje. Polska jest odpowiedzialna za to, co się stało w, Af- w Afganistanie. Polska jest odpowiedzialna jako uczestnik tej, tej wojny, którą, którą w amerykańskich interesach realizowała. Jest odpowiedzialna za krew, tragedię i również i za, za uchodźców. Te żałosna garstka ludzi, z których część to, to, to są chore dzieci i w ogóle chorzy ludzie, nie zagrażają w niczym i nie zagraża Polsce ileś nawet tysięcy rodzin, bo jedna rodzina na jedną gminę to naprawdę nie byłoby, nie byłoby nic strasznego. E, Natomiast ja jestem, znaczy robi na mnie, na mnie wrażenie to, że na pomoc, na pomoc wojskom na granicy, Straży Granicznej ruszyli narodowcy, którzy, którzy wołają o więcej drutu, którzy chcą wspomóc państwo polskie, żeby jednak te pięćdziesiąt osób tam zdechło z głodu. I to jest, to jest, tak jest, to jest bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze to pokazuje, jakby to powiedzieć, tą, tą twarz katolickiego, katolickiego ruchu, który, który ma pełne usta miłosierdzia chrześcijańskiego i czego tam jeszcze, w, tutaj w starciu, w starciu z tymi nieszczęśliwymi ludźmi, którym trzeba koniecznie udzielić natychmiast pomocy.
Przepraszam, widzieliśmy Roberta Bąkiewicza, który ze swoimi bojówkarzami przyjechał na granicę.
I trzeba, jeżeli mają taki zamiar, jeżeli chcą złożyć wniosek, a mają do tego prawo absolutnie, wniosek o azyl, przepraszam, wniosek uchodźczy, trzeba im to umożliwić. To, co w tej chwili robi Polska, to jest naruszanie prawa. Koniec.
Redaktor Kobla, co, co czujesz, jak, jak widzisz takie obrazki? No i, i czy zemści się na nas ten brak solidarności z dwa tysiące piętnastego roku, kiedy twardo też Polska mówiła, że żadnych uchodźców nie będzie, no a teraz widzimy no, napływ za, za wschodniej granicy. No chociaż czy w ogóle można mówić o jakimś napływie, no bo to na razie pięćdziesiąt osób.
Znaczy w ogóle dobrze jest szukać nowego języka i raczej nie używać tych sformułowań takich jak fala czy napływ, no bo ten język bardzo łatwo może dehumanizować tych ludzi. Zresztą tak też działo się od tego dwa tysiące piętnastego roku. Jestem na bardzo wysokich emocjach, bo tak sobie myślałam, no tak, w dwa tysiące piętnastym roku PiS wygrał wybory, tak naprawdę strasząc tym obcym. I to nie jest tak, że mi się wydaje, że tak było, czy że te nastroje na to wskazywały. Na to wskazywało, wskazywała między innymi korelacja między, to można sprawdzić w statystykach policji, między liczbą zgłaszanych przestępstw z nienawiści, a właśnie osią czasu najpierw kampanii Andrzeja Dudy, a potem kampanii Prawa i Sprawiedliwości, czy też patrząc na nastroje społeczne też badane przez poszczególne ośrodki, czyli ilu Polaków jest za, ilu jest przeciwko przyjmowaniu uchodźców. I ja tak się zastanawiałam, no dobra, tamte wybory to byli ci uchodźcy, ten oczywiście nie istniejący, wyimaginowany wróg. Później mieliśmy mniejszości seksualne i się zastanawiałam, co będzie za chwilę. Niestety, niestety mamy dokładnie to samo, co było. Oczywiście absolutnie parędziesiąt osób i kot to nie jest dla nas żadne zagrożenie, chociaż rozumiem, że polscy narodowcy są dosyć wrażliwi, skoro boją się między innymi szczepionek i tęczy i mogą się też przestraszyć tych paru dziesięciu osób z kotem. Przypomnieć można w takich sytuacjach chociażby to, że w dwa tysiące ósmym roku, jeśli się nie mylę, przyjęliśmy sto tysięcy uchodźców z Czeczenii, którzy tak naprawdę czuli się u nas naprawdę dobrze właśnie do okolic tego dwa tysiące piętnastego roku. Ja oczywiście czytam prasę i wiem, że są takie podejrzenia, że gdzieś tam pojawienie się tych uchodźców na naszej granicy to jest część wojny hybrydowej, natomiast jeżeli obecność właśnie kilku rodzin na granicy polskiej, polsko-białoruskiej może być destabilizująca, no to tylko i wyłącznie ze względu na to, jaką mamy sytuację wewnątrz państwa. To znaczy zachowanie, zachowanie władz jest obrzydliwe, jest cyniczne i przeraża mnie to, do czego można się posunąć i jak bardzo można zdehumanizować ludzi i tak naprawdę ile krwi można mieć na rękach, budując swój kapitał polityczny.
Czy nie jest to jakoś e, ironiczne, że ci sami ludzie, którzy jeszcze tydzień temu e, przechwalali się, jak to Polacy nieśli pomoc Żydom i byli bohaterskim narodem, e, który, który Żydów, e, Żydów ratował, ci sami ludzie teraz cieszą się z tego drutu kolczastego na granicy, cieszą się z tego, że ci ludzie są tam przetrzymywani, e, żądają muru, e, cieszą się z tysiąca żołnierzy wysłanych na granicę polsko-białoruską. Redaktor Gadzinowski.
Zacznijmy od tego, żaden człowiek nie jest nielegalny. I nie można ludzi traktować jako coś zbędnego. Niestety Prawo i Sprawiedliwość, formacja rządząca, wszystko podporządkowuje kampanii wyborczej. Także politykę zagraniczną, no, także wszystkie wartości, także wiarę katolicką, której podobno są wyznawcami. Oczywiście mamy taką powtórkę z dwa tysiące piętnastego roku, czyli znowu straszymy społeczeństwo jakimiś hordami uchodźców, żeby ich scementować i żeby znowu uzyskać dobry wynik wyborczy. Na zasadzie każdym ko- kosztem. My byliśmy na wojnie w Afganistanie, którą nawet te demokratyczne media nazywały misją. Tak? Nie, nie byli to, tam nasi żołnierze, tylko byli misjonarze. Ci uchodźcy, którzy chcą do nas przyjechać, to są efekty tej misji. To są ci, których nasi żołnierze nawrócili na no, nie talibskość. Przyjeżdżają tutaj i nagle widzą taki pisotaliban. Widzą pana Bąkiewicza, który jest wielkim obrońcą polskości, tylko zawsze chowa się za kordonem czy to policji, czy to Straży Granicznej, i, a drugą ręką bierze trzy miliony od pana ministra Glińskiego na to, żeby ocalać polskość. Chciałbym przypomnieć, że nasza granica jest granicą także Unii Europejskiej. I oto mamy sytuację, że Polska Straż Graniczna robi jakąś akcję zupełnie separatystycznie wobec Frontexu, wobec instytucji Unii Europejskiej. Kolejna sprawa. Oczywiście, że Polska może przyjąć uchodźców i politycznych, i emigrantów ekonomicznych. Polskie miasteczka, polskie wsie, mamy coraz więcej obszarów, które się wyludniają. Mamy no, coraz bardziej słaby przyrost demograficzny. Okazuje się, że programy typu pięćset plus były bardzo pożyteczne, jeśli chodzi o likwidowanie pewnych obszarów biedy, ale tego szczytnego założenia według PiSu, czyli zwiększenia substancji narodowej, nie przyniosły. Tutaj broni się, no, robi się druty, wysyła się wojsko przeciwko pięćdziesięciu uchodźcom, ludziom, którzy no, mogliby spokojnie tutaj u nas mieszkać i pracować, a z drugiej strony zachęca się wszystkich innych, oczywiście po cichu, żeby przyjecha- przyjechali i pracowali, bo wszystkie lobbystyczne organizacje pracodawców wręcz wyją do rządzących, że nie ma rąk do pracy. Polska nadal nie ma polityki migracyjnej. Nie ma, ponieważ jest to e, temat drażliwy i PiS nigdy takiej oficjalnej polityki nie zgłosi, no ze względu na to, że jesteśmy cały czas w trakcie kampanii wyborczej.
No ale pojawiają się też te, te, te głosy, że
Jesteśmy społeczeństwem, jesteśmy społeczeństwem zakłamanym i, i, i haniebnym. No tyle.
pojawiają się te głosy rządzących, no i jest w nich też coś na rzeczy, no, że jednak jest to jakiś plan Łukaszenki, no bo przecież ludzie z Afganistanu nie, nie siedzą na Białorusi, tylko te ogłoszenia, które się pojawiały i w Turcji, i w Afganistanie, o tym, że właśnie Łukaszenka zaprasza ich tutaj do, do siebie i pozwoli dostać się do, na teren Unii Europejskiej. No coś w tym jest na rzeczy, tylko pytanie, na czym ten plan de facto polega? To znaczy, czy ten plan polega na tym, żeby wpuścić te pięćdziesiąt, czy sto, czy tysiąc osób na teren Unii Europejskiej i tymi ludźmi jakkolwiek zestabilizować sytuację? Czy może to właśnie skrajna prawica realizuje plany Łukaszenki, podsycając takie emocje, taką agresję w stosunku do tych ludzi, zwiększając polaryzację? Redaktor Wiśniowski.
Wie pan co, no po pierwsze, jeżeli chce pan, chce pan prowadzić um, kierunek myślenia taki, że to jest wojna hybrydowa Łukaszenki, to ja jestem słabym odbiorcą tego, tego typu, tego typu enuncjacji. Łukaszenka robi, robi to, co, co robił Erdoğan parę lat temu, to znaczy najpierw poprosił od Unii pieniądze, żeby przytrzymać emigrantów z Syrii, a później, kiedy uznał, że dostał za mało, to ich wypuścił. I Unia Europejska natychmiast mu dosypała tych, tych euro miliardów, ponieważ nie była zainteresowana kolejną falą, falą imigrantów. Łukaszenka robi być może coś podobnego na, na swoją skalę, ale ja bym go nie demonizował. To, to nie jest te pięćdziesiąt osób, czy sto, czy dwa tysiące, to co, przepraszam bardzo, jest zagrożenie dla Unii Europejskiej, dla Polski. Nie rozumiem tego.
Ale z jakiegoś powodu jednak to robi, no bo, bo nie da się ukryć, ale właśnie jaki jest, na czym ma polegać ta destabilizacja?
On to robi, on to robi dlatego właśnie, żeby, żeby to, po pierwsze, naprawdę nie, zdest-, nie zdestabilizuje się ani Polski, co ja, co ja myślę o Polsce i jej obecnych rządach, to już jest inna sprawa, nie zde-, i nie zdestabilizuje się również Unii Europejskiej w, w ten sposób. Natomiast być może pan prezydent Łukaszenko ży-, życzy sobie, żeby, żeby w końcu ktoś z nim zaczął rozmawiać i, i wybrał taki sposób. Proszę, to jest, to jest jego, jego, że tak powiem, wybór, a, ale w ostatecznym rozrachunku jest to, co mówi Piotr i to, co ja mówiłem na początku. Jesteśmy to winni Afgańczykom. Myśmy to spowodowali. Myśmy tam byli. Myśmy, znaczy my jesteśmy, my jesteśmy, byliśmy okupantami. Trzeba płacić rachunki. Koniec.
E, jeszcze, jeszcze w zasadzie to samo pytanie, czy, czy podobne. O tak, redaktor Gadzinowski się zgłasza. Proszę.
Ja chciałem powiedzieć, że ja słyszę teraz, że Niemcy mają nam zapłacić reparacje za okupację, tak? A, a, a z drugiej strony unikamy odpowiedzialności za to, że byliśmy też w Afganistanie. Oczywiście istnieją na świecie gangi, istnieje cały system przemytu ludzi z Afryki do Europy. Oczywiście Łukaszenka wykorzystuje sytuację i uczynił z tych y, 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 migrantów y, nacisk na, najpierw na Litwę, teraz na Polskę, no, na, na kraje, kraje graniczne. Litwa miała więcej problemów ze względu na to, że kraj mniejszy, mniej, mniej ludny i tak dalej. No dobrze, ale przepraszam, jesteśmy średniej wielkości państwem. To państwo powinno mieć służby. Te służby powinny pewne rzeczy monitorować. To powinno kontrolować. Te, ta, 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 nazwijmy, wojna hybrydowa Łukaszenki też była, powinna być systemem, sygnałem do tego, że Unia Europejska powinna się zebrać i również opracować wspólną politykę migracyjną. Ustalić, no, zerwać z takim obrazem, czy walczyć z takim obrazem, jaki możemy spotkać z taką propagandą w Afryce Północnej, jedźcie, jedźcie, bo tam was przyjmą i jest to, jest to raj, tak?
Bardzo proszę o kropkę.
A z drugiej strony nie może zamknąć Unii przed migrantami. No, no, no trzeba prowadzić jakąś politykę, politykę dostosowaną do obecnych sytuacji. A to, co wszystko jest, to jest polityka, która była gdzieś tam naście lat temu. A świat niestety
Redaktor Kobla, jeszcze, jeszcze ostatnie dosłownie zdanie, bo już nie mamy czasu. Czy, czy jak, jakaś, jakiś plan destabilizacji, jeżeli on w ogóle istnieje, czy to faktycznie, czy ten plan destabilizacji realizuje lewica, która żąda przyjęcia pięćdziesięciu, stu czy, czy tysiąca e, osób, które, które są w potrzebie, dlatego między innymi, że, że zdestabilizowaliśmy tamten region, czy skrajna prawica, która podsyca jakąś histerię przeciwko, przeciwko ludziom, którzy szukają dobrego życia i bezpieczeństwa?
Znaczy, ja się do tego odnosiłam w swojej poprzedniej wypowiedzi i to, czy jakby dana metoda destabilizacji zadziała, zależy od gruntu, na jakim próbuje się ją przeprowadzić, a u nas niestety ten grunt jest bardzo żyzny i to, to jest jakieś kuriozum, jak stanie się z boku i pomyśli so, się sobie o tym, że naprawdę mamy, rozstawiamy drut kolczasty na granicy, na której stoi parędziesiąt osób. To jest po prostu kuriozum i to jest hańba.
Dziękuję. To była druga część Ławy Prasowej w telewizji wPunkt. Za chwilę widzimy się w części trzeciej i porozmawiamy o nowej większości w Sejmie, o reasumpcji, o chwiejności Pawła Kukiza i o tym, co może się urodzić w polskiej polityce. Dziękuję.